Jeżeli kiedykolwiek szukałeś informacji na temat tego, jak usprawnić swoje życie, na pewno słyszałeś o kwestii nawyków. Być może słyszałeś nawet o takich książkach jak Atomowe nawyki czy Siła nawyku. I cała popularność tego ruchu związanego z budowaniem nawyków wynika z tego, że wprowadzanie do swojego życia zmian, które są bardzo duże i bardzo nagłe, na przykład zacznę się zdrowiej odżywiać od poniedziałku albo zacznę chodzić na siłownię pięć razy w tygodniu, jest dla większości osób przytłaczające i przez to nieskuteczne. Być może to dlatego dwadzieścia trzy procent postanowień noworocznych nie przetrwa dłużej niż tydzień. Nawyki mają jednak to do siebie, że ich budowanie wcale nie jest łatwe, dlatego w tym temacie jest tyle filmów na YouTubie i tyle książek. I to, że budowanie nawyków jest trudne, nie dotyczy tylko nawyków związanych z takimi najpopularniejszymi kwestiami, takimi jak zacznę się zdrowiej odżywiać, zacznę więcej ćwiczyć, zacznę oszczędzać więcej pieniędzy, zgubię trochę wagi, ale dotyczy ono też kwestii związanych z podejściem lub nastawieniem. Sam od wielu lat staram się wprowadzić do swojego życia jak najlepsze nawyki związane ze spokojem, z minimalizmem, z ograniczaniem ilości rzeczy yy, i z taką uważnością, czyli ze zwracaniem uwagi na to, co tak naprawdę okupuje mój umysł. Ale nawet teraz, kiedy robię to już od paru ładnych lat, okazuje się, że te nawyki łatwo mi jest zawalić. I to nie w jakiś wielki, oczywisty sposób, tylko raczej przez takie małe pęknięcia w moim systemie, które po czasie mocno się na siebie nakładają. Dlatego właśnie istotne jest dla mnie to, żeby od czasu do czasu przyjrzeć się moim nawykom i zobaczyć, jak te małe pęknięcia, jak te małe zaniedbania składają się na ogólny obrazek całego mojego życia. I takim momentem dla mnie jest minimalistyczny reset, który robię w swoim życiu raz na jakiś czas, kiedy na przykład czuję się jakoś wyjątkowo przytłoczony i zastanawiam się dlaczego. W momencie, kiedy zauważam, że nawyki zaczęły mocno <laughs> szwankować i nie są już tak dobrze przestrzegane jak poprzednio, albo na przykład w takich momentach jak teraz, kiedy po prostu przychodzi nowy rok i czuję, że jest pora na odświeżenie paru kwestii. Dlatego dziś podzielę się z Wami czterema krokami do minimalistycznego resetu, który po pierwsze pomaga mi wyrównać efekty tych zaniedbań, które po czasie na siebie się nakładają, po drugie przynosi mi większy spokój i poczucie, że mogę wejść spokojnie w nowy okres w moim życiu. Numer jeden to uporządkowanie fizycznej przestrzeni wokół mnie. Kiedyś słyszałem takie zdanie, że twój pokój czy twoje mieszkanie, w zależności od tego, jak obecnie wygląda twoje życie, jest mikrokosmosem twojego umysłu. I bardzo mocno się z tym zgadzam, dlatego pierwszym krokiem u mnie jest uporządkowanie swojej fizycznej przestrzeni. Jeżeli chodzi o kategorię rzeczy, które mogą podpadać pod tę pierwszą kategorię, to są to przede wszystkim najczęściej ubrania. Być może masz w domu jakieś ubrania, które są na ciebie za małe, za duże, w których po prostu nie chodzisz i których warto byłoby się pozbyć. I nawet jeżeli nie jesteś minimalistą i nie sądzisz, że miało ci to dać jakiś wewnętrzny spokój albo inne korzyści mentalne, to może chociażby dlatego, żeby zwolnić miejsce na inne, nowe, lepsze, fajniejsze, ładniejsze, bardziej odpowiadające tobie rzeczy. Oprócz ubrań, w tej kategorii u mnie mieszczą się między innymi książki, które często kupuję, yy, kończę i wiem, mam taką świadomość, że nie była to jakaś super zmieniająca moje życie książka, być może wyciągnąłem z niej jedne, dwie fajne rzeczy, ale wiem, że na pewno do niej już nie wrócę. Więc minimalistyczny reset to jest dla mnie taki moment, kiedy mogę zastanowić się, co z tymi książkami warto byłoby zrobić. I jeszcze z innych kwestii, na przykład podczas mojego ostatniego resetu zastanawiałem się, co mogę zrobić z dokumentami, które zalegają mi w szufladach. Na przykład umowy, inne istotne dokumenty, których po prostu nie mogę wyrzucić, nie mogę sobie z nimi zrobić nic innego, a muszę je przetrzymywać w swoim domu. Stwierdziłem, że muszę znaleźć na to jakiś sposób. I tu odpowiedź była prosta, wystarczyło kupić sobie taki prosty biurowy klaser, w którym mogę trzymać te wszystkie rzeczy w koszulkach. Więc jak widzisz, warto zastanowić się nie tylko nad wyrzucaniem czy pozbywaniem się części rzeczy, ale też ich organizacją, czyli jak lepiej poukładać te przedmioty, żeby miały dla Ciebie więcej użytku. Przykładowo czytałem kiedyś jako ciekawostkę, że jeżeli masz jakiś przedmiot, z którego korzystasz przynajmniej kilka razy w tygodniu, to liczba kroków, które musisz poświęcić na to, żeby się do niego dostać, nie powinna przekraczać trzech. Więc być może jest to coś, co warto przemyśleć podczas Twojego resetu. Kolejnym krokiem do resetu jest higiena technologiczna. Duża, konkretna kategoria, która w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jest bardzo, bardzo aktualna. I tu jest kilka istotnych rzeczy, na które warto zwrócić uwagę podczas resetu. Pierwsza z nich, którą ja robię, to zastanawiam się, co mam na telefonie, co mam na komputerze, jakie są to aplikacje, jakie mam pliki i w jakich są one miejscach. Jeżeli przykładowo widzę, że mam zagracony pulpit na moim komputerze, no to szybko staram się to uporządkować. Jeżeli zauważam, że na moim telefonie pojawiły się jakieś aplikacje, z których przestałem korzystać albo korzystałem bardzo krótko, miały jakieś bardzo wyjątkowe zastosowanie, z którego już nigdy nie więcej nie będę korzystać, no to po prostu je odinstalowuję. Ale oczywiście ten cały punkt higieny technologicznej schodzi też poziom głębiej, między innymi do mediów społecznościowych. I tu warto poświęcić pół godziny na każdą platformę, z której korzystasz, żeby świadomie przejrzeć Twój feed informacyjny, to jakie treści Ci się tam pokazują. Czy są to faktycznie ludzie i osoby, które inspirują Cię swoimi działaniami, może śledzisz ich ze względu na estetykę, a być może śledzisz ich, bo po prostu stwierdziłeś, że będzie to ok w pewnym momencie, bo być może zauważyłeś jednego, dwa ciekawe posty, a dziś zalewają Twój feed informacyjny informacjami, które w ogóle nie są dla Ciebie interesujące. I dlatego warto świadomie przyjrzeć się raz na jakiś czas temu, jakie posty widzisz w mediach społecznościowych, od jakich osób i jakie emocje wywołują w Tobie ich najnowsze publikacje. Czy jest to faktycznie inspiracja, czy te informacje, które dostajesz, są dla Ciebie ciekawe, pożyteczne, interesujące, czy być może jesteś nimi znudzony, niezainteresowany, albo jeszcze co gorsza, wywołują w Tobie lęk, stres albo inne tego typu emocje. Trzeci krok do mojego resetu nazywam przeglądem technicznym. Być może... Hmm, Bo być może tak jak ja macie w swoim życiu sprzęty, które wymagają zrobienia jakichś bardzo konkretnych czynności raz na jakiś czas. Na przykład macie komputer, który raz na jakiś czas warto byłoby przeczyścić fizycznie z kurzu. Być może macie jakieś sprzęty, które wymagają nasmarowania albo naoliwienia. Być może macie chociażby ekspres do kawy, w którym raz na jakiś czas trzeba wyjąć i przeczyścić daną konkretną część. I tu chodzi głównie o czynności, które wykonuje się raczej rzadko. Takie, o których nie pamięta się na co dzień, ale mimo wszystko chodzą gdzieś tam z tyłu głowy, że kurde, faktycznie może warto byłoby przeczyścić u mnie ten blok kawowy. Są po prostu takie rzeczy, które raz na jakiś czas trzeba zrobić, a na które jakby nigdy nie było czasu. I to jest właśnie dla mnie moment, ten reset, to jest dla mnie moment, kiedy tego typu czynności chcę po prostu zrobić, żeby na kolejne dwa, trzy, cztery miesiące, w zależności od sprzętu, czasami pół roku, mieć to po prostu z głowy. Czwarta kategoria, ten czwarty krok do resetu to prokrastynacja. Czyli chodzi o to, żeby wykonać wszystkie czynności, które w końcu musisz zrobić, a które odwlekasz w nieskończoność. Najlepsze, co można zrobić w tym zakresie, to po prostu znów posiedzieć w ciszy, dać sobie pół godziny czasu bez żadnych rozpraszaczy, usiąść z kartką papieru i wypisać wszystkie czynności, które musisz wreszcie zrobić. Dla jednych będzie to wizyta u dentysty, którą już za długo odkładają, dla innych może to być wystawienie na sprzedaż jakiegoś dużego sprzętu, którego już nie używają. Najczęściej co do zasady każdy z nas będzie miał kilka takich rzeczy i chodzi o to, że każda z tych rzeczy zajmuje jakąś tam szufladkę w głowie i zajmuje jakąś przestrzeń myślową, którą można by poświęcić na inne, ważniejsze rzeczy. I zrobienie takiej listy i odkreślanie z nich kolejno wszystkich czynności, które na przykład od dwóch, trzech miesięcy chodzą po głowie, że w końcu muszę to zrobić i przekładamy je z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc, daje mega poczucie wolności. I dodatkowo pozwala też budować pęd na kolejny okres, że jeżeli ja w tym tygodniu zrobiłem już siedem z dwunastu zadań, które odkładałem od czterech miesięcy, co mnie blokuje przed tym, żeby zrobić kolejne pięć. I dzięki temu, że zwalniamy tę przestrzeń myślową, mamy trochę większy spokój, albo z drugiej strony taką możliwość, takie, takie miejsce na to, żeby zastanowić się, ok, to co ja w sumie powinienem robić. I to byłyby te cztery kroki do minimalistycznego resetu. Po pierwsze, wyczyszczenie swojej fizycznej przestrzeni, oczyszczenie jej albo lepsza organizacja. Po drugie, higiena technologiczna, czyli przejrzenie, co ja mam na telefonie, co ja mam na komputerze, ewentualnie na tablecie, jeżeli z niego korzystasz, czy być może nie zrobił się tam po prostu duży bałagan. Po trzecie, przeglądy techniczne, czyli sprawdzenie, ok, z jakiego sprzętu ja korzystam na co dzień, jakiego rodzaju czynności trzeba z nim zrobić raz na dwa, trzy, cztery miesiące, żeby po prostu mógł on dalej sprawnie działać i mi dobrze służyć. I czwarta kategoria, czyli prokrastynacja, czyli spisanie sobie w jednym konkretnym miejscu czynności, rzeczy do wykonania, które przekładam już z miesiąca na miesiąc i po prostu zabranie się do wykonywania ich. Mam nadzieję, że ten materiał okazał się dla Ciebie przydatny i interesujący i że też znajdziesz w swoim życiu miejsce na zrobienie takiego resetu. A jeżeli interesują Cię inne kwestie związane z minimalizmem, produktywnością, rozwojem, no to zachęcam Cię do zasubskrybowania kanału i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!